Jezus podążył w okolice Tyru i Sydonu, a oto kobieta kananejska wyszedłszy z tamtych stron, wołała: Ulituj się nade mną, Jezusie, panie synu Dawida. Święty Jan Chryzostom zauważa, że Kananejczycy kanonej, stanowili największe zagrożenie dla wiary Żydów, a oto okazują się od nich mądrzejsi i wychodzą ze swoich miejscowości, żeby spotkać, żeby zbliżyć się do Chrystusa. Co za odwaga Jana Chryzostoma, co za świętość, że potrafi dostrzec jakąś wartość w kimś, kto jest uznawany za wroga, w kimś, z kim nie było mu po drodze. Na pewno każdy z nas ma w swoim otoczeniu taką osobę, której nie lubi, której nie potrafi docenić, której unika, może taką osobę, którą uważa za swojego wroga. Spróbujmy dzisiaj spojrzeć na tę osobę nie jak na wcielenie zła, ale może dostrzec coś dobrego w niej. Czy naprawdę jest tak, że niczego nie mogę się od niej nauczyć?